Dla wielbicieli kuchni myśliwskiej no serdecznie polecam dziczyznę z kapustą i ziemniaczkami. Jeśli chodzi o surówkę, byśmy potrzebowali kapustę pekińską, dwa strąki papryki słodkiej, może być konserwowa, przyprawę do popraw włoskich, sól, czosnek, troszeczkę keczupu, majonezu, ziemniaki, schab z dzika, panierkę. Ja w tym przypadku używam często kamisa, no i olej do smażenia. Najpierw kroimy naszą kapustę pekińską i musimy zrobić sos. Sos robimy z majonezu, keczupu, czosnku przeciśniętego przez taką praskę. No i oczywiście dodajemy sól i pieprz do smaku i to wszystko mieszamy. No i tak przygotowany sos dodajemy do kapusty i łączymy to z naszą kapustą pekińską, która jest już pokrojona. Odsączamy naszą paprykę konserwową, kroimy ją w małą kosteczkę i dodajemy do kapusty. Następnie musimy schłodzić ziemniaki, aby ugotować w osolonej wodzie. Schab kroimy na plastry, rozbijamy młotkiem do kotletów, panierkę wysypujemy na talerz, no i obtoczamy nasze kotlety w tej panierce, smażymy na rozgrzanym oleju. Oczywiście dziczyzna jest dosyć e, twarda, e, więc trzeba podparować takie e, troszeczkę te kotlety. No ja mogę podać w taki sposób, że surowego ziemniaka kroimy na grube plastry i podlewamy wodą, tak by nie zakrył ziemniaków. No i w ten sposób usmażone kotlety pozostawiamy na ogniu i po dziesięciu minutach zmniejszamy płomień i parujemy jeszcze raz około piętnastu minut. Tak naprawdę, jeśli ktoś nie będzie miał dziczyzny, to zamiast dziczyzny bardzo dobrze się tutaj spisze po prostu zwykły schab. Ale jeśli ktoś lubi kuchnię, kuchnię myśliwską, to oczywiście polecam, żeby to była prawdziwa dziczyzna, bo ona ma niepowtarzalny, niepowtarzalny smak.